Siema ludzie, z tej strony Bondek Pro, a to kolejny odcinek z Brawl Stars. Ostatnio była nowa aktualizacja, nowy, będzie nowy niedługo update. I teraz o, ogólnie, ogólnie są święta w Brawl Stars i nowe rzeczy. I za darmo, o, miałem nadzieję na skrzynkę, ale dobra. Różne rzeczy mamy do, yy, do odebrania na paru kontach oczywiście, ludzie. Więc teraz sobie wszystko kupujemy. Oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, udostępnijcie film znajomym i pamiętajcie, żeby zasubskrybować z dzwoneczkiem, bo inaczej to przegapicie każdy mój film, a tak to będzie zawsze miło. Będziecie ze mną na bieżąco. Dobijamy sporo subskrypcji. A teraz tutaj Brawlbox, ok. Yy... Jeszcze też trochę pogramy, ale na razie odbieramy wszystkie rzeczy na moich trzech kontach. Ja mam aż trzy konta, słuchajcie ludzie. Teraz chwilkę pauzuję. Dobra ludzie, ja, ja już jestem. A teraz jeszcze sekundkę. Jeszcze też ludzie sobie dzisiaj pogramy, pewnie troszkę karnetu odbierzemy. Możliwe, że zrobię prank ninja kropka p l. Na jego koncie odłożę mu wszystkie skrzynki. <laughs> O, on też miał Zabi. O, i za Master Pointsy Zabi i za Leona. Się tak zastanawiam, dzisiaj są... Ma Freeboxa za darmo. I w sumie mógłbym mu kupić Big Boxa, nie wiem czy chce. Fajnie by było, gdyby mi odpowiedział i ma też Brawlboxa za darmo. Wiecie co? Jeszcze sekundkę. Słuchajcie ludzie, ja za chw- y, teraz robię mu pranka, odbieram mu Brawlboxa. Big Boxa też mu kupuję, mam nadzieję, że coś będzie. Dwa Big Boxy już, sto cztery monety i nic się nie świeci. Ale kar- nie będę aż taki chamski, żeby mu karnet kupować. Sprawdźmy, jakie on tutaj ma misje. Fajne ma misje. Ja bym mu za- zrobił misję na solo. Fajna, fajna misja. Ogólnie on ma bardzo dobre postacie. To teraz patrzcie, ja sobie zagram na solo u niego Leonem. Zobaczymy, co powie, jak mu wbiję go znowu na pięćset pięćdziesiąt. Ostatnio był Brawl Talk i słuchajcie, zbliża się do Świąt Bożego Narodzenia. Więc jeśli pod tym odcinkiem zostawicie dużo łapek w górę, to ja z ninja kropka p l nagramy ogromny opening, który mamy w planach. Musicie pod tym zostawić trochę łapek w górę pod tym odcinkiem, to będzie dużo megaboxów, big boxów. Brawl boxy też będą, będą, będzie lód do odebrania oczywiście. Be, y, I też będę teraz, spodzie- zostawcie suba z dzwoneczkiem oczywiście, bo teraz będą u mnie wlatywały codziennie jakieś odcinki z Brawla na święta, jak odbieram rzeczy za darmo.
I też trochę gierek będzie, więc warto być na bieżąco po prostu. Teraz tutaj sobie Rico pojechałem, już mamy pięć zadymiarzy pozostałych. Daryl chyba mnie chce podjechać. Ninja kropka P L, jeśli mnie słyszysz, to mówię, że Daryl chce mnie podjechać, choć pewnie mnie nie słyszy. O dobra, tu są, tu są dwa cuby w strefie, ale dobra, zbiorę je sobie. Bijcie mnie, bij mnie strefa, ale dobra, żyję. Klona se tworzę. Eee, dobra, ja tu ludzie gram. I pamiętajcie, jeśli chcecie, żebym wygrał tą gierkę, to trzymajcie za mnie kciuki, zostawcie łapkę w górę. Kto nie zostawił, to teraz ma ostatnią szansę. I uwaga, trzeba się spodziewać na moim kanale odcinków z Minecrafta, bo niedługo z Ninja kropka P L zrobimy swój własny świat. Ja d-, zacznę grać w Minecrafta, więc będzie fajnie. Dobra, tutaj sobie tego Colta na blisko podjeżdżamy ultem. Fajnie. Jeśli Ninja kropka P L będzie mnie widział, to zobaczę, jak ładnie mój gierkę rozegrałem na pierwsze miejsce tym Leonem. Tak się gra. Wbiłem mu kolejny poziom karnetu i uwaga, wbiłem mu Big Boxa. Zrobię mu może misję na solo. Będzie się spo-, nie będzie się pewnie tego spodziewał. Zagram mu Landrynką B. Ja ją tak nazywam, a to jest tak naprawdę Biedronka B. Ten odcinek nie będzie jakoś mega długi, pewnie dziesięć minut około i tak codziennie będzie u mnie wlatywał odcinek, więc jeszcze mówię, ostatnia szansa, jeśli jesteś nowy, nowa, zostaw subika, bo lecimy po pięćdziesiąt. Jak zo-, jak, jak będzie dużo subskrypcji, to <laughs> zrobię konkurs. O, Ninja kropka P L to ma na Star Powerze, więc trzeba dla niego, dla niego, dla niego szacunek. Ja mam naładowaną pszczółkę już. Tu mamy jakiegoś nubskiego kolta. Tylko na luzie pojadę. O. Teraz niszczę tu to. Idzie i niszczymy tego kolta. No dobra. E, gdzie już, już jest ten kolt? O! Nie, miałem nadzieję, że on tam został. Chyba nie chcę wiedzieć, ile ja zadaję. Ja mam ten fajny Star Power, znaczy Ninja kropka P L ma ten fajny Star Power, który mi ra-, uratował już kilka razy życie. To jest naprawdę przekozacki Star Power. Więc trzeba wiedzieć, że Bea jest serio jedną z najlepszych postaci. Na pewno epików. Powinna być mityczna według mnie. Dajcie znać... Yy... Ja maila swojego udostęp... Albo...
Dobra, jeszcze się wstrzymam. Yy, gramy tu... Oh shit. Przepraszam, jeśli dla kogoś to brzydkie, to przepraszam, ale ten Dynamike wszystkich pojechał. Plus cztery pucharki. Dobra, robimy mu to, tę misję. Mam nadzieję, że zdążę. To wbiję mu kolejny poziom karnetu, tak, dobrze mówię. Będzie prank, jak nie wiem. Chyba mu wbiję ośmiobitowca, albo i nie. O, yy, w sumie to mogę mu kogoś jeszcze wbić nawet. I mogę mu kogoś nawet wbić wysoko, ale g-, zagram Leonem, bo nim mi lepiej idzie. Zatem Leon więcej zadaje od B. B powinna być mityczna i, i ogólnie to... Jeśli ktoś się cieszy, że będzie nowy update, bo ostatnio wszedł odcinek od Supercella, to zostawia łapkę w górę. Jeśli ktoś się nie cieszy, to zostawia łapkę w górę. Jeśli ktoś się bardzo cieszy, to zostawia suba i łapkę w górę, a jeśli ktoś się w ogóle nie cieszy i w ogóle nie jest szczęśliwy, to zostawia łapkę w górę. X D, to nie miało sensu. Subskrypcję i łapkę w górę w znaczeniu. Tutaj ja na kampę oczywiście jestem. Dobra, tutaj tego typa już sobie podjeżdżam normalnie. Dobra, jeszcze bez ulta, albo i... Ziup. Na luzie El Primo podjeżdżam blisko. Ten Colt dużo chyba zadaje. Nie, on mało zadaje. Siup. No już widzicie ludzie, tak się podjeżdża Leonem. Mam nadzieję, że Ninja P L mnie słyszy. No i dobra, Max się tam, tam tepnęła. Nawet ulta jeszcze nie ma. Ja też chyba jeszcze sobie zdążę zagrać jedną grę. Dobra, ja z tą Bibi się teamuję. A później ją podjeżdżam na blisko. Ja się nigdy nie teamuję. Pamiętajcie, spotkacie Bondka Pro. <laughs> Ale widzicie ludzie, tak się podjeżdża osoby. Co za prank. Jaki. Jak mi się to udało. Ninja kropka P L, musisz to zobaczyć, ten piękny odcinek. No słuchajcie, za to ludzie się należy serio łapka w górę i subik. Za tą piękną akcję Leonem. Jak ja podjechałem tego typa.
Ten odcinek będzie trwał około pewnie dwunastu, trzynastu, max piętnaście minut, bo nie chcę przedłużać tego odcinka, żebyście, jak nie wiem, jecie do obiadu, gdzieś się spieszycie na jakieś zajęcia, to żebyście mogli go sobie na luzie obejrzeć. Nie chcę stworzyć odcinka czterdzieści pięć minut. O, dobra, dzięki Piperka. Dzięki tej Piperce. Na szczęście mi się udało zdobyć jednego Power Cubesa. Te, teraz tą Piperkę tutaj przygniatam z tym Surge'em, a w sumie tego Surge'a już nie ma, więc no nic. No i teraz tą Piperkę też podjeżdżam. Ulcik. Jadę za swoim klonem. Tam jest Sally Leon. Kryje się tu. No nie. Max ma gadżet. Jest na Star Powerze w ogóle. Słuchajcie, jeśli widzicie pod jakimś, jakąś postacią taki znaczek gwiazdki yy, Brawla, jak jest pode mną, to oznacza, że ta postać jest na Star Powerze, więc war- nie warto z nią walczyć. Dobra, zrobiłem mu prawie tą misję. Jeszcze u siebie wam pokażę, jak ja gram yy, tą Max. Ostatnio kupiłem sobie do niej gadżet. W ogóle ja tu nie sprawdzałem przed chwilą jakoś dobrze mojego sklepu. Aha, tak wygląda. Ja mam jeszcze pięćset Star Pointsów na swoim głównym koncie. Dobra, trudno. Max. Na solo. Oczywiście też wpadnijcie na moje inne filmiki, jeśli wam się nudzi teraz. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawmy pod tym odcinkiem dużo łapek w górę. O. No dobra, tego tu nie było. Eee, nie wiedziałem, że ten typ ma gadżet. Mnie tu nie ma. Ninja kropka P L nie wie jeszcze, że mu wbiłem. No nie mu, ale mi wbiłem dwudziestą rangę na max, bo miałem wbijać. I w końcu mi się udało wczoraj wbić bez niego już. Ale wbiłem. Max to jest serio przekozacka postać, mega duży ma damage, dużo, duży, daleki zasięg i szybko wali. Jest bardzo szybka. Najszybsza postać w grze. Dobra, ja się tu na cuba tego czaję. I wyjeżdżam w bo. Już wszystko jest. Dobra, tutaj mamy skrzynkę, cuba. No to za chwilkę kogoś tu podjadę, na przykład tą Nitę.
Dobra, no muszę go zabić, no. Dobra, ja się tutaj już uleczę, ludzie. Skończę tą gierkę i już. E, cześć. E, cześć, jestem Bondek Pro i papa. O nie. Ja serio mogę tu przegrać, choć mam dużo cubów. Bo ten kruk mnie mega obija i się na mnie uparł, jak nie wiem. Teraz tu. Ja za chwilę do kogoś tutaj na gadżecie wyjadę. O! Nie, dobra, na ulcie do niego podjadę. Już, bo mi się gadżetu nie chciało marnować. Na luzie tego typa tutaj podjadę. O! Ciebie nie. Znowu z tym krukiem się bije. Co? Po co ten kruk skoczył? No, naraz go porobiłem. I teraz to Max. To, to nie Max, tylko Bull. On zginie w strefie. Albo w sumie i nie. Dobra ludzie, z tego odcinka to by było na tyle. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No i co? No i żegnamy się. Miłego, udanego miesiąca i udanych świąt. Wesołych świąt. Ho, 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 święty Mikołaj się żegna. Do widzenia. Cześć.